Witamy serdecznie. Pierwsza konferencja prasowa przed nowym sezonem Metalkas 2 Ekstraligi. FOGO Unia Leszno kontra Autona Unia Tarnów w niedzielę o godzinie 15:15 na stadionie w Lesznie. Dzisiaj na konferencji prasowej gościmy menedżera drużyny FOGO Unii Leszno Rafała Konieckiego oraz zawodników Janusza Kołodzieja i Kacpra Manie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tradycyjnie zaczniemy od menadżera. Pierwsze pytanie. Jak trener podsumuje przygotowanie drużyny do sezonu? Czy wszystko zostało zrealizowane? A jeżeli coś wymagało jeszcze poprawki, to co by Pan poprawił względem tych założeń przedsezonowych?
Muszę powiedzieć, że przygotowania naprawdę przeszły bardzo sprawnie i tak jak zaplanowaliśmy. Myślę, że drużyna przygotowana jest w 100% fizycznie, kondycyjnie. Dużo potrenowaliśmy w zimę nad kondycją. Teraz przed sezonem dużo pojeździliśmy i sparingów, i smoczyka, i treningów, także było dużo też testów torowych, sprzętowych, także myślę, że wszystko, co mieliśmy zrobić, to jest zrobione i teraz tylko szczęście i wszystko leży w naszych rękach, żeby było dobrze. Dalej będziemy pracować, żeby te cele nasze założone osiągać i nic, no i dzisiaj jedziemy kolejny trening i przed nami zawody w niedzielę. Myślę, że drużyna przejdzie szczęśliwie, cało i z dobrym skutkiem.
Kolejne pytanie, jeżeli chodzi o mecze sparingowe, drużyna FOGO Unii Leszno rozegrała 3 mecze sparingowe na własnym obiekcie oraz dodatkowo memoriał Alfreda Smoczyka. Czy są jakieś może wahania, jeżeli chodzi o to, że nie było meczu wyjazdowego żadnego, sparingowego? Jak Pan ocenia te mecze, które przed sezonem rozegrali Pana podopieczni?
Szkoda, ubolewam troszeczkę nad tym, że nie udało się pojechać jakiegoś meczu wyjazdowego, ale tak się stało. Pojechaliśmy do Rybnika, nie udało nam się tego spotkania z wiadomych względów odjechać, ale myślę, że to nie będzie ważyło na dobrych naszych wynikach i będzie wszystko w porządku.
Mecz z Autoną Unią Tarnów otwiera sezon w wykonaniu żużlowców FOGO Unii Leszno. Jak Pan podchodzi do tego spotkania? Czy trudno będzie zmobilizować zawodników, bo wiemy, z jakimi problemami boryka się zespół z Tarnowa. Czy ten mecz będzie bardziej spotkaniem testowym, czy większą szansę na jazdę otrzymają też młodzieżowcy w tym meczu, jeżeli wynik będzie wskazywał na zwycięstwo Pana drużyny?
Ja myślę, że do każdych zawodów powinno się podchodzić jednakowo. My na pewno podejdziemy w 100% przygotowani i tak jak do każdego meczu. A co będzie, czas pokaże w meczu. Jeżeli rzeczywiście wynik będzie satysfakcjonujący, to myślę, że koledzy tutaj starsi też coś tam odpuszczą, ale nie zakładam na razie tego scenariusza, bo ta drużyna z Tarnowa też przyjeżdża po coś, nie tylko żeby pojeździć i odjechać zawody, tylko się ścigać, także zobaczymy, co się wydarzy.
Dziękuję, za chwilę jeszcze wrócimy do trenera Okoniewskiego. Janusz Kolodziej. Pierwsze pytanie, Janusz, do Ciebie odnośnie sytuacji zdrowotnej. Przepracowałeś zimę po tym trudnym dla Ciebie poprzednim sezonie. Czy z Twoim zdrowiem jest już wszystko w porządku i jak oceniasz swoje przygotowania do sezonu pod kątem fizycznym oraz sprzętowym?
No, oceniam, wydaje mi się, bardzo dobrze. Naprawdę starałem się robić, co mogę. Praktycznie rehabilitację miałem cały czas, bezustannie, bez względu na to, czy sezon się zakończył, czy już nie jeździłem, czy były święta, czy nie święta. Po prostu cały czas chodziłem na tą rehabilitację. Dodatkowo oczywiście treningi i wszystko, co jest potrzebne, żeby się dobrze przygotować do tego sezonu. Wiadomo, jest inaczej zupełnie, bo poprzednie sezony miałem zupełnie inne, że można było sobie miesiąc odpocząć, czy Po prostu mieć więcej luzu z tym wszystkim, natomiast teraz jest tak, że muszę cały czas pracować nad sobą, żeby utrzymywać te barki w jak najlepszej kondycji. Im więcej po prostu wykonam, tym lepiej dla mnie i lepiej mogę się zaprezentować na torze. Natomiast w tym momencie uważam, że wszystko wygląda świetnie, ale dalej nie mogę usiąść na laurach i cały czas po prostu jest nad czym pracować.
Kolejne pytanie. Czy czujesz niepokój przed startem zbliżającego się sezonu Metalkas drugiej Ekstraligi, ponieważ w tym sezonie będziecie gościć na torach, na tych, na których na co dzień nie jeździcie, tej niższego szczebla rozgrywkowego? Czy tu są obawy z Twojej strony o te mecze wyjazdowe?
Nie mam żadnych obaw, po prostu bardziej jest radość z tego względu, że będziemy mieć zupełnie właśnie nowe tory, nie będzie monotonii. Ten sezon też będzie ciekawy. Metalkas druga Ekstraliga jest, wiele kibiców i ludzi mówi, że jest momentami nawet ciekawsza, to są ich słowa. Mi się też bardzo podoba, a wiadomo, że też mamy fajny cel, bo chcemy wrócić do najwyższej ekstraligi. No i jest to fajne, że cały czas walczymy o coś.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Wiemy, że w Lesznie mamy nowego toromistrza, Tomka Genderę. Jak oceniasz po tych pierwszych jazdach przygotowanie toru po zimie, po tych pierwszych meczach sparingowych i memoriale, który odbył się w niedzielę?
Ja jestem bardzo zadowolony. Naprawdę w tym roku w ogóle od samego początku sezonu, jeszcze się co prawda nie zaczął, ale dla nas sezon zaczyna się już w marcu. Nie dość, że świetna pogoda, świetne warunki do trenowania. Nieraz tylko jedynie było może trochę zimno i wiało, ale pod względem deszczu i tego, jaka była wilgotność toru, to wszystko idealnie. Wiele razy nawet trzeba było więcej lać nawet niż suszyć, co jest świetną sprawą. Nasz toromistrz naprawdę mega zdaje egzamin i po prostu ten nasz tor, uważam, jest w tym momencie świetny. Z miłą chęcią chce się wszystko i też dzięki temu możemy dopasować swój sprzęt i czuć go jeszcze lepiej. Więc też mamy nadzieję, że to będzie taki nasz czarny koń na ten sezon.
Dziękuję. Kacper Mania. Kacper, pierwsze pytanie do Ciebie, tutaj chyba zaskoczenia dużego nie będzie. W jaki sposób podchodzisz do debiutu w Metalkas drugiej Ekstralidze? Czy czujesz dużą presję? Jak jesteś przygotowany do sezonu?
Kurczę, Przygotowany na pewno jestem bardzo dobrze, nie chciałbym jakoś dużo presji na siebie narzucać, chciałbym się po prostu jak najlepiej zaprezentować i po prostu dać z siebie wszystko i wiadomo, żeby kibice, że tak powiem, byli zadowoleni.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Memoriał Alfreda Smoczyka odbywał się przy bardzo niskiej temperaturze. Trudno było przystosować się do warunków torowych, czy też nie z Twojej strony. Dotychczas bowiem startowałeś raczej przy tych większych temperaturach w meczach sparingowych. Czy to było dla Ciebie, dla Twojego teamu problem, czy jeżeli chodzi o warunki takie pogodowe, nie masz problemów z przystosowaniem swoich motocykli do aktualnej sytuacji?
Na pewno było to coś innego. Myślę, że trochę moich błędów na trasie też na starcie i ogólnych moich błędów. Wiadomo, że też ciężej było trochę dopasować ten motocykl, ale myślę, że jeszcze mamy sporo pracy i to, że było zimniej, to nie jest żadne usprawiedliwienie.
Dziękuję. Kolejne pytanie. Jak Twoja sytuacja w drużynie, jeżeli chodzi o tych starszych, doświadczonych zawodników, czy możesz pytać bez problemu o każdą kwestię? I właśnie tutaj jest pytanie o tego, jak układa się ta współpraca ze starszymi kolegami, którzy już mają wiele lat startów na żużlu.
Wiadomo, że fajnie mieć jest takich bardzo doświadczonych zawodników w teamie, w zespole i oczywiście, że mogę się spytać czy Janusza, czy Grzegorza Zengotę. Na pewno coś tam podpowiedzą, coś powiedzą, co może być lepiej, czy jakaś ścieżka, czy cokolwiek. No myślę, że dogadujemy się wszyscy w sumie bardzo dobrze i to wnioskuje dobre wyniki, myślę.
Dziękuję. Jeszcze wrócimy tutaj do menedżera Rafała Konieckiego. Dwa pytania. Pierwsze, jak wkomponował się w zespół Josh Pickering, który będzie debiutował w barwach leszczyńskich Byków w tym sezonie. I również jest pytanie odnośnie tych młodszych zawodników. Obok Antka Mencela cała młodzież naprawdę dobrze prezentowała się w tych meczach sparingowych. I tutaj skąd tak dobra jazda tych zawodników młodzieżowych już od samego początku roku?
No, to wracając do pytania pierwszego, Josh Pickering myślę, że bardzo dobrze wkomponował się w nasz zespół. Z tego, co widać na torze, jest bardzo walecznym zawodnikiem. Kiedy przegra start, też potrafi pojechać szeroko, usypane, podąża różnymi ścieżkami, szuka różnych szybkich tych ścieżek, nie jedzie jednostajnie, tylko cały czas jest zmiana na torze. Także myślę, że barwna i taka potrzebna postać w naszym zespole. A co do tych młodszych zawodników, to Myślę, że oni w tamtym roku już pokazywali progres i dobrze się rozwijali, co ja to widziałem i dlatego w tym roku też myślę, że dużo te przygotowania kondycyjne, fizyczne, ale też dużo tych treningów odjechanych teraz na torze w różnych warunkach, różnych torowych warunkach przyczyniło się do tego, że chłopacy dalej fajnie jadą i myślę, że są bardzo szybcy. Do tego też w tym sezonie nasza młodzież jest wsparta nowym sprzętem. Myślę, że to też na plus. Także tutaj klub, sztab, góra, można powiedzieć, zadbała o to, aby oni byli też dosprzętowieni dobrym, szybkim sprzętem i myślę, że to też wpłynie na wyniki ich w tym sezonie.
Bardzo dziękuję. To były wszystkie pytania do naszych gości. Serdecznie Wam dziękuję. Dziękuję dziennikarzom, którzy tutaj przyszli na tą konferencję. Państwa serdecznie zapraszam w niedzielę na stadion imienia Alfreda Smoczyka, godzina 15:15. FOGO Unia Leszno kontra Autona Unia Tarnów. Start sezonu Metalkas 2 Ekstraligi. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Zobaczymy.